Witam wszystkich w miarę możliwe serdecznie w grze Honey, I Joined a Cult, czyli w grze, w której tworzymy i zarządzamy. No sektą. <laughs> Jak to nie spojrzeć, gdy zarządzamy sektą. Mamy tu grę, w której tworzymy i zarządzamy sektą. Jest ta gra, jak widać, wizualnie przypomina trochę RimWorlda, ale z do niego nie jest tak rozbudowana. Nie ma tego elementu powtarzalności, że możemy wielokrotnie powtarzać i zmieniać odrobinę nasze podejście. Tutaj moim zdaniem raczej no i jedna ścieżka i tam możemy od początku do końca przejść grę i to będzie w sumie tyle. Dobra, jeśli chodzi o to, zajmujemy się, no budujemy, tak? Przede wszystkim zajmujemy się naszymi ludźmi. No, atomy akurat, no moi akolici, tak się akurat nazywają, ponieważ mam tutaj kościół, reaktorownia. Akurat wybrałem, ale wybrałem z gotowych, można stworzyć własny kult. Wybrałem z gotowych, dlatego że, no wiecie, nawiązanie do Fallouta, więc <laughs> nie mogłem sobie odpuścić. Więc dbamy o ich potrzeby, tak? Mamy tutaj łóżka, no porządne łóżka, bo do tej pory to spali na kartonach, jeśli dobrze pamiętam. <laughs> Nie tutaj. Na kartonach chyba. Pokój rekreacyjny, stołówka. Sypialnia, tak, można było spać na brudnym materacu. Proszę bardzo, ja to już ogarnąłem im. Łazienka wygląda elegancko, nie? Ma podwieszone wiadro i kubeł zamiast toalety, więc dbam o moich akolitów. Nie ma to tamto. I nawet ich karmię. Tu same żywność. W grze jest taki system, w której to nasi ludzie, mam, akurat to jest przywódca, więc ona nie, no bo ona jest szefem, nie będzie się parać robotą. Ale nasi ludzie, oni zajmują się jakby wszystkim. Wszystkim, co akurat jest do roboty, to oni się tym zajmują i możemy wyznaczać im, na czym mają się skupić w pierwszej kolejności. Więc tu akurat Bemi Liść, ona jest moją najlepszą tutaj akolitą, jedyną kompetentną osobą w całej okolicy. Ona zajmuje się biurem werbunkowym, jeśli akurat brakuje nam ludzi, i jednocześnie odprawia tutaj nabożeństwa, kiedy akurat jest okazja. I kiedy na przykład wydajemy rozkaz tutaj zapotrzebowania mamy na żywność. Akurat kupię może. Tak, to ktoś tu przyjdzie i będzie tworzyło. Aż do maksa, do 13. Więc trzeba mieć odpowiednio dużą, bo na przykład może być sytuacja, że będą bardziej palące potrzeby, naprawa rzeczy, tworzenie żywności, badania i tak dalej. I możemy mieć nie wszystkie obiekty, no, zajęte, czyli nikt nie będzie tam pracował, więc A to mają wszystkie nasi akolici mają umiejętności. Nie tutaj, tutaj. Umiejętności. I awansują na różne poziomy. Tak, aktualnie w zależności od tego, jakie mają cechy. Więc mają cechy, z niektóre zdobywają w trakcie, niektórych możemy się pozbywać. Niektóre są pozytywne, niektóre negatywne. Na przykład wszyscy są wyjątkowo bardzo słabi, więc mogą maksymalnie od tego poziomu awansować. I zdobywamy wtedy punkty w umiejętnościach. I staramy się, żeby być jak najlepszych ludzi. Tak, no ja mam samych partaczy, nie przez Bemi liść, ale mogę sobie zrekrutować kolejnych. Mam maksymalnie 13, jeszcze dwóch mogę zrekrutować. I rekrutuję ich z wyznawców. Wyznawcy to są ludzie, którzy <laughs> uwierzyli w naszą misję i nam dali pieniądze. Mamy tutaj ludzi z ulicy, którzy codziennie przychodzą i biorą udział w jakichś aktywnościach. Tak? I od nas zależy, żeby im się to nie nudziło. Mamy tu na przykład Elizę. I Eliza jest szczęśliwa. Tak jakby. Zdrowa, więc nic nie szkodziło jej nic. I możemy ją werbować. Jest pełna, jest przygotowana do tego. Jak widzicie, ona ma zainteresowania. Dużo czasu spędziła wysłuchając kazań, dużo czasu spędziła też na medytacji. Więc nie chcę tego robić więcej. Więc ciągle musimy dokładać jak najwięcej tych budynków, żeby po prostu się nie nudzili, bo jeśli odejdą, to odchodzą na zawsze. I zależy na tym, żeby rekrutować jak najlepszych ludzi, tak? Czyli na przykład tu mamy akurat cechy, które oni mają. Jak widzimy, <laughs> same negatywne. Tu mamy pojedyncze pozytywne i możemy w trakcie je odkryć albo zaryzykować i zrekrutować ich od razu. Więc w grze mamy, no, budujemy i ulepszamy nasze terytorium, czy nasz teren. Jeśli chodzi o całą jakby rozgrywkę, tam mamy całkiem, całkiem spore drzewko rozwoju. No, całkiem spore, jestem gdzieś w połowie. Tak, gdzieś w połowie <laughs> dokładnie. A tak jak mówię, tak, za każdym razem, jak zaczniemy nową grę, to zaczniemy w tym samym miejscu, tutaj. Tu miejsce. Nie będziemy mieć jakichś innych warunków, czy surowców i tak dalej. Nie, po prostu zaczynamy w tym samym miejscu i wygląda tak samo. Nawet sekty, które zaczynamy, to oprócz tego, że różnią się strojami, wystrojem i tak dalej, no, są takie same. Właściwie jedyną rzeczą, którą zmieniamy, która zmienia się rozgrywki na rozgrywkę, to jest boskie natchnienie, które głównie tak są kosmetykami, oraz misje i wydarzenia poboczne. Dałem misję, jeden z elementów gry to jest misję, czyli wysyłamy kogoś kompetentnego na misję. W przypadku mamy na przykład misję, która można nas nagrodzić i nie tylko. Możemy przypisać kogoś, kto cechuje się planowaniem, improwizacją i oratorstwem w najlepszym przypadku. No to wiadomo, Bemy liść. A nie. Barbara Górny byłaby lepsza. Ona się nada 7, ma łącznie 7, a to ma 6. Wyślę ją, kiedy nie będzie potrzebna.
I w trakcie może coś się wydarzyć. Ale tak jak wspomniałem, no gra nie ma takiego elementu, w którym możemy powtarzać, co zmieniać, jakieś warunki i tak dalej. No nie, ma takie jednorazowe przejście. W przeciwieństwie do Rimworlda, w którym mamy wiele różnych, możemy tam odgrywać nawet rzeczy. No tutaj tak nie ma. Pozwólmy może tutaj działać naszym ludziom. Ja pozwolę im działać, niech będzie. O, tutaj się zdenerwował. Widzicie? Opuścił nas, bo szczęście mu spadło. I teraz mamy 21 wyznawców. Musimy o to dbać. Bo nie zapomniałem hajs. Ale tam, ich ludzi pełno. Szczerze, Bemi Liść zajmuje się rekrutacją, więc nie ma problemu. To jest rekrutacja. Akurat. W grze, oprócz takiego spokojnego życia, oprócz tego, że zapewniamy naszym ludziom dobre warunki i dbamy o to, żeby byli w miarę szczęśliwi, temu co jest. Obibok. Woli pracy nie zaplanowana więcej niż 7 godzin. Tego się nie da załatwić, chłopaku. Skrajna nuda, prosta żywność. Woli jeść kaszę. No dobra, przecież dostarczyłem mi kasę i tak dalej. No, jak on odejdzie, to nie jest żaden problem. Więc niech on się razem się zastanowić. Oprócz tego, że dbamy i tak dalej, wszystkich ludzi, mamy też kwestię tu, pod moją kamerką jest nasze surowce, czyli wiara jest nam potrzebna, żeby wszyscy nie uciekli od nas. Ona zapewniamy ją za każdym razem codziennie robiąc tutaj, odprawiając nabożeństwo. Więc ja problemu, on akurat mam zapas 1200 wiary, no to spokojnie. Wpływy pozwalają nam przede wszystkim na badania. Tak, on może do badań, a potem możemy coś innymi zrobić. Na przykład poprawić nastrój naszemu... Gdzie to było? Tu. Możemy poprawić nastrój naszemu akolicie, albo na przykład usunąć jakąś cechę. Mamy PR, który pozwala nam na zdobywanie lepszych wyznawców, bo na razie to są no niezbyt dobrzy wyznawcy. Nie ma materiału ludzkiego tutaj, żeby zerwować kogokolwiek. Może tych dwóch, może to, może ta czwórka. Ewentualnie, ale wtedy musiałbym ich zaprowadzić tutaj i odkryć, co tam się dzieje, co tam jest pod tymi pytajnikami ciekawego. I ostatnie to jest ryzyko. No ryzyko za każdym razem, kiedy robimy coś, na przykład wykonujemy misję, <laughs> oprócz tej zmniejszenia ryzyka, wiadomo, mamy ryzyko, które zwiększa zainteresowanie nami organami ścigania <laughs> i protestującymi. Mogą tu wpaść, może tu wpaść nawet policji, mogą tu wpaść protestujący, żeby nam trochę urozmaicić rozgrywkę.
Ogólnie gra jest ciekawa, ale tak jak wspomniałem, to nie jest, mimo tego, że wygląda jak gra, tak jak RimWorld albo jak ta nowa gra, stosunkowo nowa, która była o tworzeniu klanu. No nie. Moim zdaniem tutaj gra jest, po pierwsze jest łatwa, tak? Bo ja już tutaj miesiąc, tak? Growy miesiąc gram, jestem na plusie do wszystkiego i wcale nie mam zamiaru, <laughs> moja sekta wcale nie ma zamiaru plajtować, nie kończy się, więc nie ma takiego poziomu trudności, który zmusiałby nas do powtarzania tego ciągle. Nie ma różnych warunków startowych, są takie same. Poza boskim wpływem to znaczy nic się nie różni. Nie różni. Więc jest taka gra na pojedyncze przejście. Ogólnie koncept fajny. Podoba mi się, przyspieszę. Nie bardzo jest jakby tego gameplayu co tu pokazać, no bo oni już schodzą jak maszynki już. Mogę wpłynąć na ich grafik na przykład. Komuś zwiększyć, komuś zmniejszyć. Oni akurat moim zdaniem są tak jak ustawieni na początku są dobrze, o teraz idą na pranie, znaczy na nabożeństwo. Idą, dzięki temu zwiększa się wiara. I tak codziennie. Powoli polepszamy ich, tak. Jeśli przyjdzie czas, kiedy zwiększymy sobie w PR, będziemy mieć lepszych ludzi tutaj, to zrekrutujemy tych takich słabych, malkontentów, tak jak na tego gościa, który z jakiejś przyczyn chce jeść kaszę albo nie chce pracować, możemy się go pozbyć. Prawda, możemy się go pozbyć i zamienić go na lepszego. Tak, taka powolna rozrywka. Jeśli o gameplay, no to chyba tyle. <laughs> Tak naprawdę to dosłownie raz zdarzyła mi się sytuacja, w której brakło mi wpływu. Tak, żeby nie mogłem robić badań. No to dosłownie jedna misja dalej i już nic. Ryzyko, jako taka mechanika, która ma nas temperować, też łatwa do okiełznania, więc nie ma raczej, nie jest trudna to gra. Ogólnie koncepcja ciekawa, można sprawdzić, jak ktoś jest fanem tego typu rozgrywki, ale tak jak wspomniałem, to raczej pojedyncze przejście, nikt nie będzie tego robił wiele razy. No, moim zdaniem warto sprawdzić, jak akurat komuś wpadnie w ręce. Jeśli nie, no to wiadomo. I to wszystko chyba, co powiedziałem. Jeszcze może o misjach. No tak, to jeszcze w trakcie rozgrywki, jako że nie ma tu kampanii żadnej, zdarzają się misje. No, misje to zadania, które po prostu trafiają się i prędzej czy później tak musi się zrobić. <laughs> Więc na przykład ukończ 5 misji. No jeszcze dwie i tyle, tak? Po prostu co jakiś czas kogoś same misje, więc się zrobią. To nie jest jakiś game changer albo zmuszone nas do nie wiadomo czego, więc nie ma jakiegoś większego ryzyka. Tak. Tak czy inaczej. To chyba wszystko. Mi się wydaje. <laughs> Chciałem podziękować wszystkim. Chciałem podziękować wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. I muzyka.